Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Suney, a to jest pierwszy odcinek z Władcy Pierścieni Podbój. Gra, którą nie grałem tak naprawdę. Nie grałem w nią jeszcze nigdy tak naprawdę. Ale, że lecimy uniwersum troszkę mm, Władcy Pierścieni, zdecydowałem się troszkę ponagrywać tą grę, ponieważ ta gra jest y, bądź co bądź jakaś y, w obiegu taka troszkę kultowa. Nie wiem, jak się z nią za bardzo gra. I przeszedłem sobie tylko trening raz, ale właśnie na tym będzie polegać ten odcinek. Przejdziemy sobie trening, zobaczymy, jak to się gra, jakie jest sterowanie, czy w ogóle nam się będzie dobrze to nagrywać. Ja to już widzę, że jest w miarę, w miarę chyba dość. Także rozpocznijmy trening Władca Pierścieni Podbój. Okej, już się mogę pojawić. O, to trochę brzmiało, jakby ktoś przez krótko, krótko, krótkofalówkę mówił. Mm, to nic. E, dziwne, ale fajne. E, ogólnie e, tą grę stworzyła firma, która tworzyła też Battlefronta e, dwójeczkę. Tą starą oczywiście z dwa tysiące piątego roku. Mamy tu jakiegoś pana wojownika, z tego co już zdołałem się zapoznać. Możemy sobie tu pobiegać, możemy atakować. Mamy trzy różne typy ataków. Mamy lekki atak, to są lekkie ataki. Średni atak, to takie piruety troszkę. I oraz ciężki atak, no to widać, że to uderzenie jest dosyć mocne. Także e, całkiem, całkiem. Mm, nie ogarniam tego jeszcze kompletnie, bo to trzeba wykorzystywać trzy przyciski, co jest E, trochę skomplikowane jak dla mnie. Mm, wojownik może łączyć ataki w serię. Lewy, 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 środek, środek, prawy. Okej. O, nawet mam wyświetlone. W sumie miałem to wyświetlone, jak pierwszy raz próbowałem i patrzyłem na tą grę. Gra wygląda całkiem, całkiem jak na swoje lata. Ona jest bodajże z dwa tysiące dziewiątego roku, więc no już troszkę ma. Gdzie te orki? Ke te orki? Wykonaj kombinację. Aha, muszę <laughs> kombinację zrobić. Dobra, zrobiłem kombinację i teraz dopiero przyjdą przeciwnicy. No dokładnie, dokładnie. Także raz, dwa, trzy, dwa i uderzenie ciężkie. Okej. No, powiem wam, wam takie kombinacje łączone to całkiem przyjemna rzecz. Nie, nie powiem nie. Jednak <clears throat> troszkę to jest taki slasher e, podobny do, nie wiem, Devil May Cry'a choćby albo do God of War'a. Musimy po prostu e, zabijać orki, prawda?
Ciekawe, czy będziemy mieć na przykład drugą stronę, czy będziemy mieć kampanię zła. Przytrzymaj shift. Świetnie. Zapalił, zapalił nam się teraz miecz na ognisto. Świetnie. Teraz środkowy. Taki piruet z ognia. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. <clears throat> Także e, Battlefronta bardzo dobrze e, wspominam z tego względu, ojej, ojej, leżę. E, bardzo dobrze wspominam z tego względu, że bardzo lubiłem ogrywać go. Bardzo go lubiłem ogrywać jako single, single playerową troszkę grę. Ta gra mi się wydaje, że była bardziej tworzona pod to. Spacja po powaleniu szybko stanąć na nogi. Aha, okej. Dawaj na nogi szybko. I szybki wjazd. Nie mamy jeszcze interfejsu, nic nie mamy praktycznie pokazanego.
Keep on fighting!
Więc, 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 więc yy, nie wiem tak naprawdę. Ojej. Wstawaj, wstawaj, gościu. Shift plus pla, prawy to jest łamacz. No i zaś leżę. Strasznie często padam, no. Patrzcie, leżę znowu, kurde. Oni też mają jakieś takie ogniste miecze. Nasi sojusznicy chyba nie żyją. Okej. Okay. Takie coś, dobra. Pokonaliśmy pierwsze orki, które się pojawiły. Zist, Zist. O, pojawił się nam pasek. Po lewej mamy zdrowie, po prawej mamy tutaj, no troszkę zasłaniam niestety, ale to nic. E, chyba sobie to przesunę później. O, nic. Mm, mamy energię po prostu, energię ataku. I energia ataku nam się ładuje, gdy walczymy z przeciwnikami, prawda? Rzuć toporkiem F. Czyli rzucamy toporkiem i to jest rzut toporkiem. A jak odzyskać toporek? Nie mam bladego pojęcia. Zielone kule. Wrogowie czasami pozostawiają kule zdrowia. Podnieś je, aby odzyskać zdrowie. Nie ma problemu. Tylko mamy praktycznie całe zdrowie, więc nie musimy za bardzo nic regenerować. Przyjm-, przytrzymaj kontrol, aby zablokować cios.
Only your Cloudbreaker attack can defeat them all!
Okej. Użyj łamacza tłumów. Przy wypełnionej pasku energii. Przytrzymaj kontrol i naciśnij prawy przycisk myszy. Okej. Łamacz tłumów. O kurwa, to dobre jest.
Well done! Your Cloudbreaker attack turned the tide of battle!
Zużywa cały pasek energii. Walcz z wrogami, aby uzupełnić energię. Dobra. Czyli możemy użyć naszego kombosa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Dobra.
Rally together and capture that point!
Strzałka nawet jest bardzo podobna do tej w bitwie o Śródzie... E, bitwy, Boże, w Battlefroncie dwójce. Zdaj mi punkt, stań w złotym okręgu. Okej, okej, okej. Jesteśmy w złotym okręgu. Wróg sobie przechodzi z tamtej strony. Rzućmy do nich toporkiem. O, brawo, zabiłem jednego z orków. Nie przejmujemy teraz punktu, bo weszliśmy z e, okręgu. To są jacyś tacy zwykli piechurzy. Oni są bardzo słabi, z tego co zauważyłem. To jest podstawowa chyba jednostka, taka, taki, taki śmieciowa ta taka jednostka. Zwykłe orki, nic specjalnego, prawda? Okej, ładnie, ładnie. Takie troszkę goblinowate, prawda? Nic specjalnego. E, mam nadzieję, że pojawią się jakieś e, inne. Punkcie kontrolnym. Punkt kontrolny został zdobyty. Technologie zapewniają dopływ sojusz sprzymierzeńców i zasobów, takich jak wierzchowce i olbrzymi. Naciśnij E w punkcie kontrolnym, aby stać się łucznikiem. Okej, mamy łucznika. O kurde, oni też mają łuczników. Musimy ich chyba ze szybko zeszczelić. Ciu. Pięknie. Cia, jak to leci. Kurde, raz, dwa, trzy. Ciach. Kontrol, żeby przybliżyć. Pewnie, że tak. Ciach, ciach. O, szybko to było. <laughs> Dobra, kolejny punkt musimy przyjąć. E, troszkę przypomina to, serio, naprawdę, Battlefronta, e, tak jakby, tylko że na innych skórkach. Ale to daje też swój, swój klimacik, bo Battlefronta też bym sobie chciał ograć kiedyś, bo jest bardzo fajną grą ogólnie. Bardzo fajną grą. O, tu są, kurde, jak oni jumpery, kurde, panie. Co wy jesteście? Co wy jesteście, panie koledzy? Cyk. Normalnie parkurowcy, dosłownie. Albo kopnąć wroga. Możemy kopnąć wroga w ogóle. O Jezu. Nie naszych. Zatrute strzały aktywuj. Środkowy przycisk myszy. Wystrzel strzałę zatruwającą. Pciach. Możemy też ogniste. Dobra. Wystrzel specjalne strzały. Shift, wiele strzał. Zastrzała, e, zatruta strzała, ognista strzała. Czyli shift to jest wiele, środkowy to jest zatruta i prawy to jest yy, ognista. Dobra, spróbuję zapamiętać. Ciach, o kur... Jak to strzela, kurwa, jak my to tak będziemy strzelać yy, non stop, to... Kurwa, patrzcie, w powietrzu ich... W powietrzu ich nawet umiem zastrzelić. Ciach, ciach, nie wiem, wiele strzał, drugie wiele strzał. To samo też namierza, więc... Yy, No, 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 fajnie, fajnie. Zmień klasę, zmieniamy klasę, teraz mamy klasę zwiadowca. Zwiadowca, broń, sztylet, bomba plecakowa. Dobra. Uk- ukrycie, naciśnij shift. Dobra, ukrywamy się. To jest chyba ten mocniejszy ork. Cios w plecy.
O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, wojownik jest bardzo dobry na e, takiego pana z mieczorem, ale możemy go łatwo zabić od tyłu. Więc y, całkiem sympatycznie. Znowu musimy włączyć ukrycie, cios w plecy, czyli drugi raz musimy powtórzyć cios w plecy. Gra ogólnie bardzo się przyjemnie jak na razie. Nie ma nic y, takiego zbyt skomplikowanego. Jest to dosyć prosta gra. No wiadomo, nie wybraliśmy jeszcze poziomu. Cios w plecy eliminuje, wro-, eliminuje orki jednym uderzeniem. Kliknij, aby kontynuować. Dobra. Przytrzymaj kontrol i użyj W A S D, aby zrobić przewroty. Czyli mamy troszkę takiego Dark Soulsa, można powiedzieć. Okej, możemy teraz atakować normalnie, czyli lewy, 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 środek, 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 prawy. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa. Aha.
Special attacks can slay them!
Nie musiałem zrobić... <laughs> Dobra, nieważne. Wykonamy następujące ataki. Shift, lębacz wrogów. Spróbujmy. O kurde, ładne, fajne. Młot na wrogów. Fajnie. Oraz wybuchowy coś. Proch wybuchowy. Aha, o kurde, wybucha, kurczaki. No, muszę przyznać, że to jest całkiem, całkiem potężna postać, tylko że pewnie ma bardzo mało życia. E, jak znam swoje życie, no to on będzie mieć bardzo, bardzo, bardzo mało e, życia. Okej, weźmy, tak zróbmy, też tak zróbmy, nie wiem, wybuch. Pięknie, pięknie nam to idzie. Tego nie trafiliśmy. Wstawaj, wstawaj, gościu. O, jeszcze takiego kopniaka zrobił. Ataki specjalne. Zwiadowca zużywa energię. Walcz z wrogami, by uzupełnić energię. To już wiemy. Okej. Pokonaj resztki wrogów. Rzuć bombę. Niech przyjdą. Ciach. Uuu, to fajne A O E jest. Kurde, panie. A to też jest fajne, tylko że zabiera mi całą energię, tak? Troszkę szkoda. Możemy sobie teraz wybrać łucznika albo wojownika. Ja wybieram łucznika, bo ja lubię grać łucznikami ogólnie. A to co to jest? Naciśnij przy tych niezwykłych posągach, aby zmienić klasę postaci. Aha, czyli to tu możemy zmieniać albo przy, mm, przy, przy posągu, znaczy przy punkcie kontrolnym. <clears throat> Okej, tu się toczy bitwa w ogóle. Machają tutaj orki swoimi mieczami, elfy walczą. No kurde, ładnie to tam wygląda. Tutaj mamy Barad-dûr. Barad-dûr, ta pierwsza wersja, ponieważ to jest z tego co widzę i pokazywali, to jest druga wojna. To jest wtedy, co wszystkie te wsparcie, znaczy dwie armie się zjednoczyły, ludzi i elfów, żeby pokonać armię Saurona. Prawda? Tutaj jakieś kurde orki nadchodzą. Ale tak nie możemy tego spamować niestety, tak jak przedtem. Szkoda troszkę, szkoda. Dobra, zeszczeleni. Tu jeszcze jakiś ork, ork Musimy zdobyć tutaj punkt kontrolny. Inaczej flagę. Stąd pewnie przy, będą przychodzić orki, ale dopiero jak zdobędę coś.
Remain strong!
Czy, czy, czy tak, czy nie? Na razie nikt nie przychodzi. Ktoś się pojawił. O. No dobra, no możemy do nich strzelać, nie ma problemu. Sześciu nawet żem trafił. Bardzo fajnie. Chciałbym jeszcze ograć na pewno y, gry z Władcy Pierścieni, takie jak y, Władca Pierścieni, y, Powrót Króla, y, tą mniej lubianą grę, czyli na przykład Drużynę Pierścienia. Wiem, że chyba jest jeszcze y, Dwie Wieże. Więc y, fajnie by było sobie te wszystkie gry tak naprawdę y, ograć. Strzał błyskawicy. No do błyskawicy, aby porazić wielu wrogów. Naciśnij i przytrzymaj. Okej. Ciach, dobra. Ej, no kurde, no to mag będzie strasznie potężny. Ma troszkę duży cooldown. Bardziej śmiercionośny jest jednak shift uzdrawianie. Środek fala uderzeniowa, ściana ognia. Zobaczmy falę. Aha, takie kółko się robi. Eee, a fala uderzeniowa? Uuu, też fajne, fajne. Spróbujmy tu podleczyć naszych. O, o, no właśnie, tylko że coś nam tu giną chyba. <clears throat> No próbuję ich leczyć, ale oni to kurde tak się nie za bardzo chcą leczyć. To nic, to nic. Yy. Strzelmy tamtym, tutaj zróbmy tak. Jest dobrze, jest dobrze, jest fantastycznie. Yy, czy my mamy jakiś kontrol albo coś? Aha, mamy. No to kurde nieźle, fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę nie spodziewałem się, że jest taka przyjemna ta gra, bo yy, troszkę za głośna czasami, ale obniżyłem już na, na najniższy e, poziom. Dobra, włączamy tarczę. Co nam daje tarcza? Blokuje strzały i pociski. Aha, czyli, czyli my możemy zrobić taką tarczę, żeby ochronić się przed łucznikami, ale e, automatycznie nie możemy walczyć, prawda? Troszkę słabo, troszkę, troszkę słabo, ale laską możemy walczyć. I laska jest kurde O P. O Jezu, laska naprawdę jest O P. Kurwa. Ej, to po co ta magia, skoro my mamy taką laskę O P? Dostań się do punktu kontrolnego. Wszystkie klasy odblokowane, idź do punktu kontrolnego. No okej.
It is the Dark Lord, Sauron!
O kurwa, Sauron. O chłopy.
Sauron is upon the field!
O panie. O panie.
He must be killed at all costs!
Czy chcesz grać bohaterem? No tak. Isildur. O, Narsil. Kurde, no jakbym wiedział, że taka gra jest, kurde, to bym... Ha.
Kawka musi być oczywiście. No nie wiedziałem, że to jest tak rozbudowana gra i kurde, mamy Isildura i gramy tym Isildurem. Ostrze Eglos, ostrze Marchi, pchnięcie Narsila. No kurczaki, muszę przyznać, że całkiem, całkiem fajne rzeczy. Dobra, e, możemy się blokować. Możemy robić e, uniki. Możemy... O kurwa. Ej, Sauron jest potężny. Sauron jest potężny, jeszcze on, on rzuca do nas czymś. No to nieładnie. Oszli sza. Osziszak. Dobra, my możemy nim robić uniki, ale bardzo ciężko się <laughs> wykonuje takie uniki. No kurde, on nas pokona jeszcze, pany. Ej, panowie, ratujcie, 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 ratujcie. Nie wiem, wykonajmy. No trafił mnie.
Sauron slays all before him. He must be destroyed.
Co to on robi? Ja chciałem... Aha, ma takie odskoki. Dobra, dobra, dobra. No, no to Narsil to nie jest jakiś super. Eee, dostajemy małe, e, małe bęcki od niego, e, można powiedzieć. Musimy wykorzystać nasze umiejętności walki wręcz, które nauczyliśmy się już. O Jezu, o Jezu. To, to było mocne. Ale my mamy przewagę, ponieważ nas jest więcej troszkę. Sauron został pokonany. Kurde, szybko! Ale to on walił takimi, takim gradobiciem, że to aż, aż, aż ciężko byłoby go pokonać tak naprawdę, no nie? Był potężny, potężny. Sauron zawsze był potężny. No ale przeszliśmy. Zdobyliśmy misję.
The Dark Lord Sauron was overthrown that day, and the One Ring slipped from his iron grasp. And with its loss, Sauron was at last undone. But the power of the ring was not destroyed, and for as long as the ring exists, the spirit of Sauron lives on in our world. But the ring refused its new master and was lost, and for two and a half thousand years, Middle-earth was free of its evil.
No i dobrze, zrobiliśmy trening. Także to był właśnie bitwa, nie, nie bitwa o śródziemie, Boże, co ja gadam. Yy, podbój. Władca Pierścienia, podbój, but, yy, Lord of the Rings Conquest, prawda? Także, także całkiem przyjemnie się gra, tak naprawdę. Raczej ogramy chyba całą kampanię, bo mamy tutaj Wojna o Pierścień i Narodziny Potęgi Saurona, więc fajnie by było sobie to ograć. Jak y, macie jakieś propozycje na przykład, y, czy chcielibyście na przykład zobaczyć w ogóle cały ten, y, całą tą kampanię podboju, to zostawcie komentarz. Pamiętajcie też o łapce w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału, skoro, jeśli wam się podoba Władca Pierścieni, bo mi się podoba bardzo. Także do zobaczenia następnym razem i trzymajcie się. Czołem.